Z czego wynika ten problem?
Wiesz co, to jest bardzo złożona sprawa. Czasami może wynikać z budowy anatomicznej, ale to jest rzadkość akurat. Faktem jest, że wszystkie orgazmy u kobiety biorą się z łechtaczki, nawet te orgazmy penetracyjne. Ale łechtaczka to nie jest tylko ten mały czubeczek, <laughs> który kojarzymy, widzimy, prawda, i który tyle przyjemności kobietom dostarcza, ale łechtaczka również ma takie odnogi, które biegną wzdłuż warg sromowych i od długości tych odnóg często zależy, czy kobieta jest w stanie osiągnąć właśnie orgazm taki penetracyjny. Natomiast tak jak mówię, zdarza się, że kobieta ma te odnogi łechtaczki skrócone i ta umiejętność orgazmu jest wtedy, no, osiągnięcia orgazmu ograniczona. Natomiast y, to dotyczy mniejszości kobiet. Głównie to są różnego rodzaju blokady psychiczne oraz fakt, że kobiety nie obudziły w sobie tej seksualności, nie nauczyły się wchodzenia w ten stan orgazmu, bo generalnie kobieta uczy się orgazmu przez masturbację. Natomiast w ilu domach straszono dziewczynki masturbacją, że to jest niewłaściwe, że to jest nieodpowiednie, że naprawdę słyszałam takie sytuacje, że prowadzi do bezpłodności, albo że ginekolog zobaczy, że ty takie rzeczy robisz, a tego nie wolno robić. To są różnego rodzaju fałszywe oczywiście przekonania, które nawet i z domu rodzinnego się, przeważnie z domu rodzinnego się wynosi. Poza tym kobiety też bardzo często czują się winne, tak? Na przykład, no, jeżeli dotykam siebie, to popełniam grzech. No bo w Polsce wiadomo, jest wielu katolików, a no, katolicyzm w zasadzie no, nie, nie popiera <laughs> seksu dla przyjemności, tylko e, dla prokreacji. Natomiast no, masturbacja jest w ogóle grzechem. No to one już z góry, z założenia czują się grzeszne. No więc jak mają zacząć obcować ze swoim ciałem, cieszyć się tym swoim ciałem, odkrywać jego możliwości, skoro od dziecka jest im tłumaczone, prawda, że jest w tym coś niewłaściwego. No i stąd potem biorą się te ograniczenia w życiu dorosłym. I nawet jak kobieta odczuwa jakąś przyjemność, to sama czasami psychicznie nie chce doprowadzić do tego, no żeby, żeby to się zadziało.